Każdy pisze, o czym chce, więc na pętlę też się wbije. Choć na tym bicie, to będzie eksperyment. Wszedłeś na minę, jeśli nie trawisz takich nawijek. Raniga zdarzy, choć nie ma szans, byś uniknął zgagi. Debile myślą, że są cwani, zobacz, to oczywistość. Będą żalić się na forach, weź lepiej idź stąd. Do mamy na obiad woła, ja mamo mamy czy obca im wolność słowa. Bo nie może tak kurwa być, być please, ryjesz mi banie. Jedni o ulicy, inni zwykli wylewać swe żale. Jedni dla czystej techniki bragę, inni bo kliki sieją zamęt. Szczerze właśnie, sztuką krytyki jest mieć wyjebane. Ale się zagalopowałem, ty się zagotowałeś. Wystawię kawę na ławę, weź no ją zalej. Do tego się lapsie nadajesz, lecz łap radę, nie martw się o to, co w tekście, bo co będzie tobie pisane, co?
Pisz, o czym chcesz, mów prosto, cię boli, skmin. Prosty sens rapowej szkoły, tu nie może w grę wchodzić żaden na życzenie wers, bo każdy dla siebie tworzy, o to nam chodzi, już wiesz. Pisz, o czym chcesz, mów prosto, cię boli, skmin. Prosty sens rapowej szkoły, tu nie może w grę wchodzić żaden na życzenie wers, bo każdy dla siebie tworzy, o to nam chodzi, już wiesz.
O czym mam napisać, że w nocy nie sypiam, sen rzadko spotyka mnie, no bo dotyka mnie lęk. Nie, przecież naprawdę w rzeczywistości tak nie jest. Ja ciągle sobie śpię smacznie i jestem topornym leniem. Ten niepozorny wszedł na scenę, na pierwszy rzut oka nie widać, że kiedy składam na majku ze słów wokal, nigdy w beat nie chybiam, a treść jest taka, jaką chcę, halo, ja jestem tym twórcą. W każdym temacie pójdę na całość, choćby rzucił mi hasło gówno. To moje gówno, mam naboje, które tłumą głowę urwą. Nie jestem kowbojem, lecz odbezpieczam i I choć w głowie dymie ogar, poskładam rym w jeden slogan.
Rozpierdolę to studio.
Zawsze na bit wjeżdżaj zioma z tym, co ci się podoba. Ja dziś nie ukrywam, że mi w głowie roi się od pomysłów, no a życie dziwką jest. Ten tekst pierdoliłbym w cudzysłów, bo to nie mój, ale chuj, Smyk czasem troi się bez namysłu. Ludziom zacznę sprzedawać ból, póki nie zabronił tego fiskus. A raperom patenty na ckliwe teksty, bo niektórzy są tak słabi, że byłoby wstydem nie wspomnieć o tym, że ich rap jest chuja warty. To nie na żarty, ziom, spłoniesz jak planty, bo znów nie masz o czym pisać. Na koniec rada, chłopcze, bądź twardy, no i stwórz na nas disa.
Pisz, o czym chcesz, mów prosto, cię boli, skmin. Prosty sens rapowej szkoły, tu nie może w grę wchodzić żaden na życzenie wers, bo każdy dla siebie tworzy, o to nam chodzi, już wiesz.
Nigdy nie było nikogo nade mną, jeżeli chodzi o teksty. I to nie to, że nikt nie był lepszy, ale sam dbałem o ten styl. Bałem się treści tu zgłębiać w wersach i tak nie przestawałem, nawet czując ból serca, pisać. Mogę być smutnym raperem, jak 1/5 w PL. I nie wiem, czy to taki trend, czy po prostu nie wierzą w siebie. Ulicznikiem nie będę, mogę pomóc zgrabnie ich wyliczyć. Nie wczuwam się w to, bo mam matkę w domu, a nie na ulicy. A spektrum tematów jest skrajne i pojebane, mimo to nie zmienię faktu, dla mnie fajne i moje dalej. Ty powielaj slogany lub przewijaj o laskach w bikini, ale zadbaj o to, by być autentyczny przy tym, bo ktoś cię może rozliczyć, ale pisz, o czym chcesz, ja mam to gdzieś. Mój teren należy do neutralnych sfer. Ty robisz swoje, ja robię swoje, nie jestem tobą, ty mną nie jesteś, przed tobą stoję sobie jak pojeb, witam w moim świecie, wciśnij enter, nie.
Escape.
Kurwa, wyłącz. I drugi raz. Srak. Kurwa, no, wyłącz.
Ty jak zwykle zapominasz, że nie łapie się główki. Chyba że się bierze już do ryja. Ha! O ja. Dobrze, chuj to słychać. Ha. Bom. Ha. Głupi to beatbox, rób ty coś.